Zapraszamy wszystkich miłośników kina, którzy interesują się historią, także estetyką czy teorią filmu do tego, aby wziąć udział w eliminacjach wojewódzkich Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy o Filmie. Eliminacje odbędą się dwudziestego piątego kwietnia o godzinie jedenastej w Kinie Światowid, natomiast na zgłoszenia drużyn czekamy do trzynastego kwietnia. Wszelkie informacje na temat konkursu, regulamin oraz kartę zgłoszeniową można pobrać z naszej strony internetowej, ze strony Kina Światowid. Zapraszamy do udziału w konkursie i do zobaczenia na eliminacjach.